iSOBER siedemdziesiąt to alkomat, który sprawdzi się w każdej firmie, dostarczając wiarygodne wyniki. Prześledźmy proces wykonywania pomiaru. Po włączeniu alkomat przygotuje podzespoły i poprosi o dostarczenie próbki. Mocny wydech i powietrze wraz z cząsteczkami alkoholu wędrują przez układ dolotowy do czujnika ciśnienia. Czujnik odmierzy niezbędną objętość wdmuchiwanego powietrza i uruchomi pompkę. Dzięki temu do sensora zassana zostanie próbka powietrza z głębokich partii płuc. Znajdujący się w próbce alkohol wejdzie w reakcję z czynną powierzchnią sensora i wygeneruje sygnał elektryczny. Sygnał ten zostanie poddany analizie, której wynik pojawi się na czytelnym wyświetlaczu. Alkomat to nie gadżet, tylko urządzenie pomiarowe. Zaufaj specjalistom.